Dr Mateusz Machaj. Wolna przedsiębiorczość. Instytut Ludwiga von Misesa, Wrocław 2016. Rozdział 17. Wzrost i rozwój gospodarczy oraz cykl koniunkturalny. Z tego odcinka dowiesz się, czym jest produkt krajowy brutto, jakie jest zastosowanie tego wskaźnika oraz jakie są jego ograniczenia. Czym jest wzrost gospodarczy i czym różni się od rozwoju gospodarczego. Dlaczego wzrost gospodarczy jest ważny? Z czego bierze się wzrost gospodarczy? Czym jest cykl koniunkturalny? Produkt krajowy brutto. Wzrost gospodarczy jest najważniejszą kategorią gospodarczą, która opisuje historię współczesnej cywilizacji. Charakteryzuje się go za pomocą miar produkcji pokazujących, jak wiele dóbr i usług wytwarza się w danym roku w gospodarce. Najpopularniejszym wskaźnikiem wzrostu gospodarczego jest produkt krajowy brutto, czyli PKB. O czym nas on informuje? Pokazuje, ile na wybranym rynku wyprodukowano i sprzedano w danym okresie, najczęściej w ciągu roku, usług i dóbr finalnych. Im większy jest PKB, tym więcej sprzedano nowych dóbr i usług w gospodarce. Wlicza się tu także zmiany zapasów. Wzrost PKB oznacza coś pozytywnego. Szacunki zmiany PKB podawane przez urzędy statystyczne pokazują, jak szybko rozwija się gospodarka. O ile jednak sam zakres PKB świadczy o wielkości danej gospodarki, to już niekoniecznie o indywidualnym dobrobycie. Przykładowo, Chiny mają jedno z najwyższych PKB na świecie, a jednak nie możemy tej gospodarki uznać za lidera pod względem poziomu życia. Dużo ważniejszy wydaje się PKB przypadający na mieszkańca danego kraju, czyli PKB per capita, na głowę. Oblicza się go w bardzo prosty sposób, wystarczy podzielić PKB przez liczbę ludności. Wtedy obraz dobrobytu staje się dużo wyraźniejszy. Na czele rankingu PKB per capita znajdują się kraje rzeczywiście bogate, kojarzone ze światem zachodnim: Niemcy, Stany Zjednoczone, Norwegia, Szwajcaria czy Wielka Brytania. PKB per capita można jeszcze udoskonalić, jeśli uwzględnimy różnice w cenach. Przykładowo, ceny w krajach biedniejszych są niższe, a zatem ten sam dochód pozwala w Polsce kupić więcej niż w Wielkiej Brytanii. Lecz także w tym wypadku nie daje to pełnego obrazu, ponieważ przy wysokim średnim PKB na głowę mówimy o wielkości uśrednionej. Sytuacja przedstawia się podobnie jak w wypadku stonogi i człowieka. Choć średnio mają powiedzmy po 51 nóg, to dysproporcja między liczbą nóg jednego i drugiego stworzenia jest dosyć spora. Analogicznie jest w krajach o wysokim PKB per capita. W niektórych krajach średni dochód jest bardzo wysoki, ale bogactwo w dużej mierze przypada najwyższym klasom społecznym, podczas gdy przeciętny obywatel cieszy się znacznie niższym poziomem życia niż przeciętny obywatel kraju o mniejszym zróżnicowaniu dochodu. Przykładowo Bułgaria i Brazylia mają porównywalny PKB per capita, ale przeciętnemu obywatelowi żyje się zdecydowanie lepiej w Bułgarii, gdyż w Brazylii bogactwo jest bardziej skupione wśród członków wyższych warstw.
Stosowanie wskaźnika PKB ma pewne ograniczenia. Uwzględnia on przede wszystkim nowo wytworzone dobra, które są sprzedawane na rynku. A to oznacza, że wszelkie dobra, które nie są nowe lub nie są sprzedawane na rynku, nie wpływają na poziom PKB. Darmowe oprogramowanie, działalność wolontariatu, więzi społeczne, używane produkty sprzedawane na aukcjach, czyste środowisko, czas wolny to tylko przykłady wartości, które mogą zwiększać nasz dobrobyt. Niestety nie sposób ich ująć w PKB, ponieważ nie są sprzedawane na rynku nowych produktów. Wzrost gospodarczy a rozwój gospodarczy. Ze względu na te ograniczenia wprowadzono rozróżnienie na wzrost gospodarczy i rozwój gospodarczy. Wzrost jest kategorią ilościową. Odnosi się do zwiększenia danego miernika takiego jak PKB i oznacza pojawienie się większej ilości dóbr. Rozwój natomiast traktuje się jako kategorię jakościową. Odnosi się do zmian warunków życia, to jest dotyczy bardziej jego jakości niż tylko ilości zasobów. Niektórzy badacze wolą skupiać się na średniej długości życia niż na tym, jak wiele dóbr jest dostępnych w społeczeństwie. W PKB uwzględnia się wydatki budżetu państwa bez względu na ich sensowność czy opłacalność, a to oznacza, że każde, choćby nawet bardzo bezwartościowe wydatki państwa zwiększają PKB. Bez względu na to, jak duże mamy zastrzeżenia do rozmaitych pomiarów ogólnego poziomu dobrobytu, trudno zaprzeczyć, że społeczeństwo robi się bogatsze dzięki masowej produkcji, czyli zwiększonej ilości towarów i usług dostępnych dla ogółu. Ich ciągły przyrost jest efektem nieustannie trwającego wzrostu produkcji. Dlatego pomimo swoich ograniczeń, z których wszyscy ekonomiści dobrze zdają sobie sprawę, PKB pozostaje wciąż popularnym wskaźnikiem. Zazwyczaj dobrze ukazuje różnicę między sytuacją w krajach bogatych, rozwijających się i biednych. Żeby zrozumieć, dlaczego wzrost gospodarczy zwiększający bogactwo i poziom życia jest ważną kategorią, wystarczy rozejrzeć się wokół. Otacza nas wiele produktów, bez których nasze życie byłoby bardzo uciążliwe. Pralka, zmywarka, telefon, komputer, lampa, kuchenka, ogrzewanie, wiertarka, internet itd. Traktujemy te dobra w codziennym życiu jako oczywistość, ale przez długie tysiące lat ich nie było. Co więcej, wciąż na świecie jest bardzo wiele miejsc, gdzie te dobra nie są dostępne. To są właśnie najbiedniejsze rejony świata, rejony, w którym PKB pozostaje na niskim poziomie. Szczególnie odczuwamy, jak ważne są to dobra, gdy akurat na parę godzin w wyniku uszkodzenia linii energetycznej pozbawieni jesteśmy zasilania w domu. Przedsiębiorczość a wzrost gospodarczy. Dostępność tych dóbr, ich bogactwo, napędzane wieloletnim skumulowanym wzrostem gospodarczym, wynika z jednego istotnego czynnika – innowacji wprowadzanych przez przedsiębiorców. Żyjemy w świecie, w którym masowo produkuje się towary dostępne dla szerokiego grona odbiorców. Dzięki innowacjom i konkurencji przedsiębiorców przez ostatnie stulecia średni poziom życia przeciętnego obywatela wzrósł od kilkunastu do kilkudziesięciu razy.
Dokładna liczba zależy od rodzaju szacunków. Trudno porównywać różne epoki odległe od siebie o kilkaset lat. Z drugiej strony nie da się ukryć, że masowa produkcja dóbr i usług przyczyniła się do ogromnej poprawy warunków życia. Obecnie nasze problemy z zaspokajaniem codziennych potrzeb materialnych sprowadzają się do tego, że nasz telefon nie ma jakiejś najnowszej funkcji albo że musimy zapłacić za naprawę pralki. Tymczasem w wielu miejscach na świecie codziennym problemem jest konieczność gromadzenia wody, następnie ogrzewania jej przy ognisku po to, by móc dokonać podstawowej czynności – prania. Wszystko to pochłania wiele godzin, my natomiast włączamy przycisk i pranie robi się samo. Dzięki temu oszczędzamy mnóstwo czasu i możemy poświęcić się innym czynnościom. Oto kwintesencja wysokiego wzrostu gospodarczego, który tak trudno dostrzec w codziennej rutynie. Pralka i pranie to bardzo lubiany i popularny przykład tego, jak masowa produkcja w systemie gospodarki kapitalistycznej podniosła nasz poziom życia, a na dodatek zmieniła radykalnie życie kobiet. Podobne przykłady można mnożyć. W krajach rozwiniętych dostęp do żywności nie jest problemem ze względu na masową produkcję narzędzi, kombajnów, nawozów, co sprawia, że jeden rolnik potrafi wytworzyć w ciągu roku znacznie więcej niż pozwalały na to warunki panujące 200 lat temu. Główna siła napędowa wzrostu tkwi w działalności przedsiębiorców, którzy konkurując na rynku znajdują możliwie najtańsze sposoby dostarczania klientom użytecznych produktów. I nie zawsze dążenia te muszą prowadzić do przeorganizowania produkcji na masową. Przedsiębiorca nie musi od razu produkować dla mas. Często zaczyna od klientów wybierających dobra luksusowe, a jego produkt dopiero po pewnym czasie staje się masowy i dostępny dla wszystkich. Czy wiesz, że wiele przykładów w historii gospodarczej świata przeczy tezie, że kraj, by się rozwijać, potrzebuje strategicznych surowców naturalnych albo kapitału instytucji międzynarodowych? Najlepszymi kontrprzykładami z bogatych krajów są Niemcy i Japonia. Japończycy właściwie nie mają surowców naturalnych, a Niemcy po II wojnie światowej, mimo tzw. planu Marshalla, musiały płacić zagranicznym instytucjom więcej niż od nich otrzymywały. Z kolei wiele przykładów krajów Azji i Afryki pokazuje, że nawet mając surowce naturalne i otrzymując pomoc zagraniczną, nie można się szybko rozwijać. Cykliczność gospodarki. Kraje, które obecnie klasyfikujemy jako rozwinięte, doświadczały od XIX wieku wysokiego wzrostu gospodarczego, co nie odbywało się jednak bez wahań i gwałtownych zmian. Zjawisko to nosi nazwę cyklu koniunkturalnego. Cechą charakterystyczną wielu gospodarek rynkowych jest nieregularność wzrostu. Wzrost gospodarczy odbywa się raz szybciej, raz wolniej, a czasami zatrzymuje się lub wręcz jest ujemny.
W literaturze to zjawisko nazywa się cykliczność gospodarki, mimo że nie jest to określenie w pełni trafne. Słowem cykl określa się zazwyczaj zjawiska powtarzalne pod względem charakteru i długości trwania, np. cykl pór roku ma zawsze tę samą długość. Tymczasem wahania gospodarcze charakteryzują się każdorazowo odmiennymi cechami, a przede wszystkim nie występują dokładnie w tych samych odstępach czasowych. Cykl koniunkturalny dzieli się na rozmaite fazy. Nie zawsze są to podziały ścisłe i powszechne, gdyż różni autorzy używają tych terminów w różnym znaczeniu. Z pewnością jednak cykl można podzielić na co najmniej dwie fazy. Fazę szybkiego wzrostu, boomu gospodarczego oraz fazę zastoju lub recesji, kryzysu gospodarczego. Recesję w statystyce gospodarczej definiuje się jako spadek PKB przez dwa kolejne kwartały. W fazie wzrostowej występują pozytywne symptomy, ożywienie w budownictwie, wzrost zatrudnienia, płac i produkcji, choć w rzeczywistości może to być zjawisko stymulowane sztucznie. Natomiast w fazie recesji następuje odwrócenie tych trendów. Wiele firm przeżywa trudną sytuację, zmniejsza produkcję i redukuje zatrudnienie. Przedstawiciele różnych szkół makroekonomii próbują znaleźć przyczynę cykliczności gospodarki rynkowej. Dlatego w literaturze znajdziemy wiele różnych analiz cykli w gospodarce rynkowej. Najczęściej przewijają się analizy wyjaśniające zjawisko cykliczności czynnikami leżącymi po stronie polityki pieniężnej i sektora bankowego. Gdy przyglądamy się gospodarczej cykliczności i nieregularności wzrostu, dostrzegamy, że zjawisko to jest silnie powiązane z procesem kredytowania przedsiębiorstw i konsumentów, a zatem z tym, jak działa system pieniężny i kredytowy w gospodarce. To dlatego przedstawiciele najpowszechniejszych nurtów makroekonomii stawiają hipotezy, że przyczyną nieregularnego wzrostu są czynniki pieniężne. Najwięcej makroekonomistów bada wpływ banku centralnego i sektora bankowego na to, co dzieje się w gospodarce i jak może się to przyczyniać do powstawania cykli koniunkturalnych i na przykład związanych z tym wahań na giełdzie. Dlatego dosyć rzadko traktuje się cykl koniunkturalny jako coś nieuniknionego. Wpływa nań albo wręcz, jak sugerują niektórzy, powoduje go polityka pieniężna i bankowa. Zjawisko cyklu koniunkturalnego zazwyczaj łączy się z różnymi rodzajami polityki państwa, pieniężną, budżetową itd. Nie oznacza to jednak, że gdyby je połączono albo państwo zaprzestałoby interwencji, dałoby się osiągnąć wymarzoną stabilność gospodarczą. Ponieważ gospodarowanie przebiega w niepewnym świecie, to również normalne i konieczne zmiany ekonomiczne przyczyniające się do wzrostu i rozwoju mogą jednocześnie powodować pewne fluktuacje i wahania koniunktury. Najlepszym tego przykładem są zmiany technologiczne. Samochód doprowadził do upadku przemysłu dorożkarskiego. Wynalezienie aparatów cyfrowych w dużej mierze zniszczyło przemysł produkcji klisz. Wynalezienie e-maili zniszczyło rynek faksów. Takie zmiany nie odbywają się bez ponoszenia kosztów ani natychmiastowo. Ten proces wzrostu i rozwoju niemal zawsze uderza w firmy stosujące stare metody, które nie są przygotowane na nadchodzące rewolucyjne zmiany.
Dlatego proces rozwoju gospodarki i społeczeństwa rzadko przebiega gładko i bezboleśnie. W jego trakcie firmy błędnie przewidujące przyszłość często bankrutują. W związku z tym nieregularność wzrostu gospodarczego jest do pewnego stopnia nieuniknioną cechą gospodarki rynkowej. Jednocześnie należy pamiętać, że taki proces nieregularnego wzrostu ma zazwyczaj charakter sektorowy, co oznacza, że błędy przedsiębiorców zogniskowane są wokół konkretnych branż. Tymczasem w przypadku cyklu koniunkturalnego mówi się o występowaniu błędów w większości sektorów gospodarki w tym samym czasie. Dlatego większość ekonomistów odróżnia nieregularności wzrostu gospodarczego od zjawiska cyklu koniunkturalnego. To podejście przesądza najczęściej o tym, by analizę cyklu traktować jako wymagającą odrębnych rozważań, chociaż nie wszyscy ekonomiści podzielają ten pogląd.